Dzień dobry. Dzisiaj książka Mój Wielki Tydzień nie ma większej miłości. Autorka Ewa Monastyrska, wydawnictwo PROMIC. Cześć, Stasiu.
Hej!
O czym jest ta książka?
Ta książka opowiada o Wielkim Tygodniu, który dla chrześcijan jest bardzo ważnym wydarzeniem w roku i my podczas niego towarzyszymy Jezusowi podczas całych 7 dni. Jesteśmy z Nim w drodze krzyżowej, towarzyszymy Mu pod krzyżem stoimy, czyli taka metafora. No i też jesteśmy przy zmartwychwstaniu.
Czy autorka w sposób ciekawy, prosty, taki dla dzieci zrozumiały, wytłumaczyła kwestię Wielkiego Tygodnia, na przykład Triduum Paschalnego?
Tak, bardzo, bardzo jasne, bardzo tutaj prosto wytłumaczyła to autorka, no i też zrozumiale, że dziecko spokojnie zrozumie.
Czy są tu jakieś ilustracje w tej książce?
Są w tej książce ilustracje, są rzadko, ale są kolorowe, są dopracowane, ładne.
Słuchaj, ja rozumiem, no tutaj liczy się głównie treść. A czy jesteś w stanie mi powiedzieć na przykład o Wielkim Czwartku, czego się dowiedziałeś?
W Wielkim Czwartku dowiedziałem się, że w Wielki Czwartek Jezus był ze swoimi uczniami w wieczerniku, no a potem jeszcze obmył swoim uczniom nogi. I wtedy ustanowił sakrament Eucharystii, powołał pierwszych kapłanów.
Tak, czyli widzisz, jednak ta książka czegoś, czegoś uczy.
Tak, uczy dużo właśnie o tym Wielkim Tygodniu i można się bardzo dużo dowiedzieć. Polecam wszystkim tę książkę, dlatego że jest wartościowa i warto ją bardzo przeczytać.
Polecamy dzieciakom, jak i również do czytania z rodzicami, bo to jest ważne, żeby rodzinnie przeżywać ten trudny, ale jakże piękny czas.
Oczywiście. Bardzo polecam.
Dziękuję.
Proszę, pa!